Witam, krótko i zwięźle. Słyszałem od ministra, że się niedługo widzimy. Fajnie! Mam nadzieję, że o mnie też zadbacie, bo ja próbuję was ciągle zawsze, no, ciągle zawsze e, motywować. Więc wy też mam nadzieję, że mnie zobacz, jak zobaczycie, to nie będziecie eee, gdzie jest pan Zakrzewski, gdzie jest pan Zakrzewski? Tak, to ja, przytyłem. No i co z tego? Życie. E, zadbamy o siebie, wy o mnie, ja o was. E, słuchajcie, jak się widzimy niedługo, no to super. To odpiszcie mi na przykład, za czym tęskniliście za tymi W F-ami tak naprawdę e, stacjonarnymi. Znacie naszą bazę, co będziemy robić. Mam nadzieję, że chociaż aura nam będzie po, e, sprzyjała do tego, że możemy mieć wachlarz zajęć. Na początku się wykończymy, e, tak że będziemy mieli zakwasy, e, a potem no, zobaczymy, czy e, przetrwamy. Wracamy na miesiąc, ale mam nadzieję, że to będzie miesiąc intensywny. E, odbudujemy nasze relacje, e, które przez, e, przez monitor raczej nie jest e, zbyt ok. E, moim zdaniem oczywiście mm, adaptacja ponownie e, do wysiłku takiego e, stałego. Mam nadzieję, że będzie ok. Do zobaczenia. Odpiszcie, za czym tęsknicie, e, za czym tęskniliście i prawdopodobnie widzimy się od przyszłego tygodnia. Do zobaczenia.